No to chyba tak ciężko przyznać się właśnie, że to jest w sobie, a nie w kimś.
Ciężko dlatego, że my nie zostaliśmy nauczeni. Nikt nam tego nie pokazuje, albo mamy bardzo niewielu nauczycieli, którzy w ogóle rozumieją to. W szkołach na przykład konflikt to jest w ogóle gość niepożądany. W naszej szkole nie ma konfliktu. My mamy naprawdę wspaniałe dzieci, one w ogóle nie ma konfliktów między dziećmi, nie ma konfliktów między nauczycielami. Są takie szkoły bez przemocy różne tego typu. Myślę, że takie mówienie o tym, że może istnieć szkoła bez konfliktów, to jest chyba jedna z takich największych, to jest to jedno z wielkich marzeń, ale może taka szkoła będzie w raju. <laughs> Ja nie wierzę po prostu, że może być szkoła, czyli miejsce, gdzie ludzie się właśnie rozwijają, gdzie mają bardzo dużo różnych dążeń, gdzie doświadczają każdego dnia takiej masy różnych impulsów i pragnień rozwojowych i równocześnie trudnych uczuć związanych właśnie z rozwojem, z przechodzeniem różnych etapów poznawania wiedzy, od na przykład niewiedzy do sprawdzania wiedzy i sprawdzania tego, czy mogę to poznać. Miejsce, w którym ludzie się szczególnie rozwijają, to jest miejsce, gdzie po prostu konflikty są na porządku dziennym. I to, czego ja bardzo bym chciała, to wesprzeć nauczycieli, żeby się tego nie bali, żeby umieli przyjąć to, że dzieci wchodzą do klasy i na przykład tam jeden drugiego okłada plecakiem, wiedzieli, co robić, tak? Oczywiście nie okładamy się plecakiem. Hej, coś tutaj zrobimy zaraz, porozmawiamy o tym, tak? Ja bym bardzo chciała, żeby programy szkolne, godziny wychowawcze były poświęcone i żeby tych godzin wychowawczych było mnóstwo, codziennie przynajmniej jedna na dzień dobry. Hej, jak się macie dzisiaj? Jak się czujecie? Jak się wyspaliście? A może ktoś tam, a nie, bo on mi zabrał, nie wiem, kanapkę, albo on mi zabrał plecak. Aha, super, mamy konflikt, porozmawiajmy o tym. Mamy godzinę na to, żeby porozmawiać o tym, jak się mamy, a jak nie mamy się dobrze, to dlaczego? I jak ty się nie masz dobrze, to jakie twoje potrzeby są niezaspokojone? Bo on mi powiedział na przykład, że ja jestem głupi. Aha, ty tego nie lubisz, tak? Bo ty chcesz szacunku, właśnie. A ty powiedziałeś, że jest głupi. No tak, no bo on mi powiedział, że to ja mu zabrałem kurtkę, a to nie. Aha, i ty też chciałeś tak naprawdę prawdy i szacunku, tak? I nie chcesz, żeby ciebie niesłusznie oskarżano. No tak, oczywiście. Aha, właśnie o to chodzi. A moglibyśmy o tym porozmawiać w ten sposób, zamiast mówić, kto jest głupi, a kto nie jest głupi? Co wy na to? Ja pracowałam z dziećmi w ten sposób i myślę, że gdyby nauczyciele nauczyli się tego sposobu rozmawiania z dziećmi, to nasze dzieci byłyby dużo bardziej bezpieczne w szkole. One by się ze sobą umiały dogadać, kiedy jest im trudno.
Myślę, że szkoły stałyby się miejscem konfliktu, który jest wygrywany, nie tłumiony, nie ukrywany i też nie rozwiązywany przez to, dobrze, nie mamy konfliktu, tak? Wyrzucimy tego, kto jest winien, tak? Powiemy, gdzie jest ten konfliktowy. Takie etykietowanie dzieci, czy etykietowanie sytuacji jako takich konfliktowych, czy konfliktogennych, więc unikamy ich, to jest odcinanie jakiegoś bardzo cennego elementu życia, aspektu życia, czyli właśnie rozwoju, spotkania z życiem.